Siemaneczko, Mateusz. Dzisiaj sobie ym, pokażę wam taką sztuczkę, gdzie można mieć psa z trzy D. Skoro nie uwierzycie mi, no to wam pokażę. Wchodzimy w Google, wpisujemy sobie pies. O, tu wcześniej próbowałem. O, i mam, wyświetla wam się takie coś. Wybieracie sobie tu psa, ja chcę takiego, bo ten jest dla, według mnie najsłodszy. Op. I tu się pojawia. Tu. O. O. Widzicie, jakie słodki? Nawet na rękę mi się zmieści. Bo palcami można go... Eee, dobra. O. No i to by było na tyle. No i na razie.